Dzień dobry Państwu. Dzisiaj znów jesteśmy w pracowni. Chciałabym Państwu pokazać niezwykły okaz. Jest to przedwojenny kilim polski. Kilim ten został już wyczyszczony przez nas, a teraz będę sprawdzać wszystkie uszkodzenia. Ogólnie rzecz biorąc, kilim ten jest w bardzo dobrym stanie, ale jest nieco uszkodzeń wątku i osnowy. W najgorszym stanie są frędzle tego kilimu. Jak Państwo widzą, wiele z nich odpada wręcz, ledwo się trzymają, ale nie będziemy ich odtwarzać. Dalsza część renowacji tego kilimu będzie już przebiegać na moim stole. Ostatni etap. Najprzyjemniejszy. Przeszycie. No i się udało. Trochę to trwało, ale wreszcie żeśmy naprawili kolegę.